Chwała Jezusowi Chrystusowi. Niech was Bóg błogosławi w tym pięknym dniu. Kto wie, może to ostatni dzień życia. Może jutro się spotkamy z Jezusem. Pewnie już nie jedna osoba się zastanawiała. Mówicie o tym przyjściu Chrystusa, mówicie, tysiące lat mija, a Jezus nie przychodzi. No tak, bo Bóg nie zwleka, tylko okazuje cierpliwość względem wszystkich ludzi, żeby się upamiętali. Ale faktem jest to, że każdy z nas musi stąd odejść. Prędzej czy później, czy jesteś młody, czy stary. Musisz odejść z tej ziemi. Ta ideologia nowoczesna mówi ci, że nic po śmierci nie ma, że się nie musisz martwić, więc możesz hulać. Ale to jest kłamstwo, kłamstwo szatana, który walczy o wasze dusze, chce was zniszczyć. A wy po prostu jemu ufacie. Ale Pismo Święte mówi, że człowiekowi jest postanowiony śmierć, a potem sąd. I nie ma odwołania. Chyba że życie swoje oddałeś Jezusowi Chrystusowi i zaakceptowałeś to, co On uczynił dla ciebie na Golgocie, że swoje życie poświęcił. To nie był jakiś inny Bóg, to był ten Bóg. Pan zastępów, który jest Duchem Świętym, który właśnie był w tym Synu Jezusie Chrystusie. Ten sam Bóg, tak jak Izajasz mówi, ja Pan jestem jeden i nie ma Boga, przede mną nie było i po mnie nie będzie. Jest tylko jeden Bóg. I czy tego chcesz, czy nie, ja będę bronił tej prawdy, że właśnie jest jeden Bóg. Odkupiciel, <laughs> jeden Zbawiciel, nie dwóch Zbawicielów, nie dwóch Odkupicielów. Jeden Bóg jest. Pan zastępów jest naszym Odkupicielem. To On oddał za nas życie, tylko jako Duch Święty potrzebował do tego ciała, które sobie stworzył. Ale nie będę wchodził w takie doktryny. Tu blisko, bo tutaj w górach chmury są blisko ziemi, ale tu nad firmamentem jest nasz Pan. Jesteśmy Jego dziełem, jesteśmy Jego dziećmi. Nawet mój pies jest dziełem Boga. I to drzewo, każde stworzenie. Ta cisza jest nawet stworzeniem Bożym. A tam jest mój Pan, który wzywa mnie do siebie. Ja już się doczekać nie mogę, kiedy się z Nim spotkam. Czy to będzie na obłokach, w tym pochwyceniu, czy to będzie, kiedy zasnę i odejdę z tej ziemi. O, spotykam się z Panem Jezusem Chrystusem, zastępem aniołów i moimi braćmi, siostrami, którzy już zasnęli przede mną, z tą oblubienicą Jezusa Chrystusa. To już tylko chwilka i spotkam się z moim Panem Zbawicielem.
Ponieważ swoje życie oddałem Jemu i poświęciłem i znoszę te zniewagi dla Jego imienia. A komu Ty życie swoje poświęciłeś? Jeśli dla grzechu, to jesteś niewolnikiem grzechu. Jeśli dla szatana, to on ci później zapłaci za twoje życie. Bardzo dobrze ci zapłaci wiecznym oddzieleniem od Boga. Taka jest prawda. On ci da tutaj wiele przyjemności na tym świecie, da ci pieniądze, da ci władzę. To wszystko tylko mami twoje oczy i twoje zmysły. I powoduje, że nie chcesz nawrócić się do Pana, nie chcesz do Niego przyjść. A Jezus został w tym czasie wyrzucony za drzwi. On puka do twojego serca, do każdego serca człowieka puka. I ludzie chętnie Go przyjmują. Nawet te nowoczesne chrześcijaństwo tak chętnie Go przyjmujecie. Ale nie chcecie żyć świętym życiem. Brzydzicie się tym. Wy również usłyszycie, idźcie ode mnie precz, jeśli się nie upamiętacie. Chwała Panu za to wszystko. Co, piesku? Podążamy dalej, szukając zgubionych dusz.